Cześć, dzień dobry. Jest 7 rano, jadę załatwić kilka spraw, między innymi właśnie wymienić tę nogę ikeową, poczta Leroy. Może na wieś jeszcze uda mi się też wskoczyć. Dotarłem na wieś, jest 7:40. Jest tutaj zimno. Widać parę nawet. No cóż, lepiej już w tym roku chyba nie będzie, jeśli chodzi o temperaturę. Dobra, robię co mam zrobić i lecę z powrotem do Warszawy. Strasznie zmarzłem, no ale wszystko załatwione, mogę wracać do Warszawy. Jest 8:05, także w drogę. Już wszystko prawie załatwione, oprócz tej nogi z Ikei. Jest w tej chwili 8:52, do Ikei mam 10 minut, w związku z tym mam nadzieję, że no, zaraz tam będę i też od ręki załatwię tak jak wszystko dzisiaj. Jestem pod Ikeą, jak na razie sytuacja wygląda dobrze, bo nie ma żadnej kolejki na zewnątrz. To już jest duża różnica w stosunku do tego, co było w sobotę. I już po przygodzie z Ikeą, nogi nadal nie mam, pomimo deklaracji pani na domolini tak zwanej, nie ma tutaj tych nóg. Jadę do biura. Kiedy dowiedziałem się dzisiaj w Ikei, że nie dostanę tej nogi, to się wkurzyłem, co z pewnością zauważyłeś, zauważyłaś na filmie. Ale trudno, już się z nimi dogadałem, że na piątek mają mi to przysłać, zobaczymy, czy przyślą. Jeszcze jutro będę dzwonił, dowiadywał się, czy wysłali, czy jest dostępna może na targówku i mogę sam sobie podjechać. Okaże się. Ale wróciłem do pracy, do biura. Przyjechał Kuba, popracowaliśmy. Kuba dalej pracuje nad swoim wizerunkiem i swoją wiedzą. Dobrze mu idzie, powolutku do przodu. No a ja pracowałem nad zmienionym planem, dlatego że w weekend, jak to już regularnie ostatnio się dzieje, myślałem nad strategią, nad tym, czy idę w dobrym kierunku. No i właśnie doszedłem do wniosku, że chyba nie do końca. To znaczy, spotykałem się ostatnio z takim powiedzeniem w social mediach: pracuj z tym, co masz. No i właśnie zacząłem się zastanawiać, czy ja to robię, czy pracuję z tym, co mam. I doszedłem do wniosku, że troszkę wymyślam koło na nowo. Dlatego postanowiłem zmienić tę strategię. Przez ostatnie około 15 lat zajmowałem się branżą edukacji oraz branżą zarządzania. W związku z tym prowadziłem wiele szkoleń z zarządzania, z konkretnych standardów zarządzania i stwierdziłem, że po prostu najłatwiej będzie mi zarabiać w tej chwili pieniądze, kiedy przeniosę tę swoją wiedzę i doświadczenie do internetu i będę prowadził po prostu szkolenia właśnie online w internecie. To mam zamiar zrobić. Już mam mnóstwo pomysłów na to, jak to zrobić. W związku z tym szykuje się mnóstwo roboty, ale okej, <laughs> to jest do zrobienia. Natomiast niestety odezwał się do mnie Urząd Skarbowy i chce ode mnie, żebym pogrzebał trochę w księgach. W związku z tym wygląda na to, że wypadną mi najbliższe dni, może 2 dni z tego tygodnia. Zobaczymy, co będzie w przyszłym.
Także nie wiem, kiedy wystartuję ze sprzedażą tych szkoleń online. Myślę, że pewnie za jakieś 2 tygodnie. Zobaczymy. No szkoda, że tak późno, bo oczywiście teraz końcówka roku to czas, kiedy firmy wydają budżety szkoleniowe. Oczywiście rok 2020 to COVID, to zbiorowa histeria, w związku z tym wszyscy trzymają pieniądze w kieszeni, ale tak czy siak te budżety szkoleniowe są troszkę realizowane. No i oczywiście idealnie byłoby skorzystać z tych budżetów, ale już marne szanse na to, tak czy siak będę oczywiście robił swoje. Zbliża się 17. Dzisiejszy odcinek już prawie zmontowany, w związku z tym kończę nagrywanie, kończę pracę, montuję, lecę do domu, do dziewczyn. Tam <laughs> powinien czekać na mnie obiadek. Agnieszka obiecała, że coś przygotuje. No i cóż, do jutra. Cześć.